Dobra, jedziemy z nagrodami za FUT Champions. 10 winów zostało wbite. Okej, jest Paul Scholes. Zaczynamy od Nesty, okej, Vitinha, Vinicius Junior. Zmiennokształtna albo Futi. Zaczynamy od Sergio Busquetsa, tu nic nie ma, Tavares nic nie ma, Evander nic nie ma, Suarez nic nie ma, może w tych pierwszych dwóch? O Jezu, Girma i... O, Ronaldo, Płaczkaldo, Leżaldo, Rijkaard w pierwszym piku, średniawo, Morientes jeszcze gorzej. Dostajemy Zico, którego już mamy, Wolera, którego mamy i Lale, którego też mamy. Zico, Woler, Morientes i Schmeichel. Okej, mamy ikonę Futties wymienną. Tak jest, pani Fondue wymienna, no to nie, tutaj nie będzie zarobku. Trzy karty Futties z dowolnego tygodnia. Zaczynamy od Morientesa, a razem z nim jest Angelina Zanetti. Trzy duplikaty, no niestety nie oddało, jak zwykle.